To dobry. Dzisiaj będzie kolekcja pilotów. Zostawcie super lajka w górę i wbij po nas. Termin szkielek oraz nie będę ze szkieletami i lecimy. Pierwszy pilot Samsunga. Ale chyba ściszanie podkłaszanie były kiedyś trudniejsze. Menu. Menu. Za bardzo. Nie mieliśmy żadnego retuna czy dziwna przypadłość. Przejdźmy dalej. I macie tu A G. To już chyba nagrywarkę, po co? Nie wiem po co. A tu mamy źródełko. To ma podpona się. Hmm, dziwne. I klawisze. To ma chyba podkreślenie. Mogliśmy by na dwa naraz zrobić X D. Dobra, przejdźmy dalej. Nie ma czasu. Mam tu kolejnego Samsunga. Jak widać, tak wygląda film klawisz. trzy D już był wprowadzony już na rynek, ale tak. Nie wiem po co, ale idziemy dalej. I przechodzimy na specjalne piloty. To jest taki specjal Samsung, który działa. No niestety tylko specjale działają, ale yy, czemu nie? Ma tylko pięć klawiszy. Przejdźmy dalej. I mamy tu ostatni kod, który ma z klawiszami. E, to działa. Czy mieliście nie tylko kiedyś tu mieliście kreaturkę? No jak na Smarcie T V. No dobra. Może to zabawne, ale klawisze to wygląda tak. Tyle. Do widzenia. E.